Siemanko, z tej strony Nikodem Games. Właśnie dzisiaj zagrajmy sobie w Legendary Block Dasha, skoro mam tyle klejnotów. No znaczy, wy tego nie widzicie, ale mam 5187. Naprawdę nie kłamię. Słowo za moją dłoń. I w ogóle napiszcie w komentarzach, jak u was w nowym roku, co się zaczęło. I jak tam było? Wytłumaczcie wszystkie warunki, ja wam też wytłumaczę. U mnie to kurde nie spałem całą noc. Prawie. Do trzeciej w nocy wytrzymałem, prawie do czwartej. <laughs> Także jestem nieprzewidywalny. Pop, pop. A, tak w ogóle chciałbym wam wytłumaczyć taką jedną rzecz, że skoczycie tak, jak przenikacie, to skaczecie po raz kolejny dwa razy. Że tak pa, pa, pa. Że wiecie, że was odbija, jesteście ten pa, pa, pa. Wyżej, wiecie. Na kolejnej tej, jak są takie ściany, tylko że inne. Pokażę wam. Pam, pa, pa, pa. No kurde! Poczekajcie, zobaczcie. Pa, pa. No. Dobra. Przynajmniej to mi się przydało. Tak. Pa, pa, pa. O! <laughs> Miałem chyba laga. Prr. Nie. Żartuję, nie dam super puncha, ale spróbowałem przynajmniej. Bo mi emotka tego Tetrisa nie działa. Nie wiem, po co? Kurde. Widzicie, jak naciskam, to kurde, naprawdę naciskam, <laughs> jeśli w ogóle mi wierzycie. Prr. Nie chciałem ciebie. O! Teraz co zrobię? To właśnie robicie, że jeszcze podwójna spacja kolejna. Tak szybko, szybko. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Chciał. Na finału jest. To dobrze, że jest ten Block Dash. O, teraz działa dopiero. Kurde. <gasps> Aj, kurde. Pa, pa, pa. Pa. Uj, tu było ryzyko. I tutaj. Pa, pa. O, dobrze. <laughs> Pa, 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 pa. O, to też był trik, że <laughs> wskakujecie komuś na głowę, jak ktoś skacze. I że jeszcze znam jeden trik, tylko musi być. Ta ściana też mogła być, ale nie udała się. Tutaj. No i chciałem przeniknąć przez kolce. Da się, bo dałem poradnik, jak to zrobić. Znaczy nie poradnik, tylko że się da. A to jest bardzo przydatne. Puh. Ha, i teraz to nie było. To, <laughs> ale też był to triczek. Co prawda przypadkowy, ale za to pomocny. <laughs> No jak? I, O, inside the color, I'm so time. <laughs> Aj, prawie, kurde! Mogłem zrobić tego save'a, ale na próbie jeszcze, bo nie udała mi się jedna próba. To wiecie co? Zrobiłem takie, że zrobiłem tego save'a, co teraz próbowałem, także opłaca się. Już dużo wolę bardziej niż ten, co stoisz, biegniesz i tak pał, pał. Poczekajcie, tak? Tak. Nie, poczekajcie. Zobaczcie teraz. Pał, pał. Że jak ta ściana idealnie jak podskoku, jak nie wiem, jak to nazwać, gdy się już kończy jakaś miara, to wtedy robicie to, a to jest nieznośne. O kurde, pół, pół, oj, <laughs> to było przypadkowe, ale <laughs> zawsze nigdy save'ów za mało. Co to było? Mnie ten gość popchnął do góry i przez to wygrałem. <laughs> Znaczy nie wygrałem. Kurde, o masz. Właściwie Mr. Beast to najgorszy youtuber na świecie. Ja wiem, że ma tak dużo subów. To nie znaczy, że jest najlepszy. Bo przecież coś ma więcej. Kurde. Ten gość miał obsesję na biciu chyba. Wiem, że to jest dziwne, że tak mówię, ale tak. Co ja zrobiłem? Ja cię kręcę. Oh my god. <laughs> Odbierzmy sobie parę.
Ja cię kręcę. Zagrałem sobie jeszcze raz. Ale przynajmniej mi się udał jeden triczek. Niedługo będę nagrywał z Fortnite'a, także szykujcie się. Kiedy? Jutro. Także będzie premiera. Może już jest już, jak wy to oglądacie, ale zobaczcie. No bo jest 16:49, także no. Co ten gość próbował zrobić? Myślał, że mu pomogę? Papalar. Co jest grane? Widzieliście sami, co to było? I shine the color. Pow, pow, pow. O ja. Co ona zrobiła? Ja ją tylko uderzyłem, ona już spadła. To było przypadkowe, naprawdę. Myślałem, że ją tylko zagłuszę na chwilkę. Papalar. Niu. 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 Wiem, że dziwnie się zachowuje, ale już taką mam urodę, no. Co ja poradzę? O, ale się uratowało. <laughs> Co to było? Nigdy wcześniej tego nie robiłam, także jeśli wy zrobiliście, to przepraszam, że się tak gdzieś cieszyłem. Jeśli w ogóle moi widzowie grają w Stumble Guysa. No znaczy, jednego mam. Marcina Czermińskiego, który jeszcze gra nadal. I Szymona Czermińskiego. On też gra, o dziwo.
<laughs> Co tu było? A, właśnie zapomniałem wam powiedzieć. Jeśli powiedziałem, to przepraszam, ale zapomniałem wam powiedzieć, że jak to się nazywa? Przeniknięcie, że wyskakujecie tak w górę, was tak bierze i to wam jeszcze klikacie po raz kolejny dwa razy. Jak w ogóle wam się uda przeniknąć przez ścianę. O, a tak w ogóle to wiem, że wam się uda. Nie wiem skąd, ale... O kurde. O, dzięki. O, dzięki. Down, din, dar, down, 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 ciao, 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 ciao. <laughs> Widzieliście to? Ale to był save. <laughs> Znaczy nie. Zrobiłem po prostu przeniknięcie i tyle. I tak w ogóle polecam wam ten karnet, bo go kupiłem. Jest bardzo fajny. Możecie robić właśnie super punche takie. Pokazać wam. Poczekajcie, tylko niech mi się emotka załaduje. O! Poczekajcie, to nie był jeszcze super punch. O, to był! To na takiej zasadzie działa, że zobaczcie, jak zrobicie tego super puncha, to on wylatuje gdzieś daleko stąd. Nie! O! <laughs> Widzieliście? On miał polecieć tam, a poleciał w inną stronę, także to ma inne funkcje. Ale to dobrze! Co jest? Kto mnie uderzył? Jak Pinokio, to mu złamie nos. O, dobrze, Playgoat. O, to ty! Aha, czyli ty udawałeś, że nie masz. Dobra, tak się bawimy. Pum. O kurde, o kurde. O kurde, Playgoat. Play, play, goat. Pum. To na takiej zasadzie działa, że gdzie on idzie. No właśnie. Sami wiedzieliście. Ja nie doniknąć. O. Puh.
Bardzo duże jajko. Pip, pip, pip. Superman, Superman, uciekaj, bo cię zjem. Lecz. Co jest grane? O, dobrze. Dobry trikol. Puh. Nie, nie! <laughs> Co on zrobił? Ja cię kręcę. Jaki typ. Dobra, przynajmniej sobie odbierzmy. Ja cię... O, nienawidzę tego Playkinga. Pomóżcie mi łapkami w górę. Naklikajcie to. Ty, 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 ty. Tak jak karabinem w zombie w Fortnite. Ostatnia gra i powiedzcie, czy się nauczyliście tego? No znaczy to przypadkiem jest. Dobra, ty idziesz. Kurde, jak mi ten ping skacze. Pum! Ping. Ping. Nie, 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 nie. <laughs> Kurde. To przez to, że ping ten wielki. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh! Jeszcze lepiej. O nie, gorzej. Myślałem, że mnie wywali, ale na szczęście. Ej, on ma buźkę. Patrz tu, Angel. Angel, ty. Puu! This one's one champions. And I like to banner. I like to know <laughs> and it wasn't done there. I chose to like it down, get the sound, I'm a label. And strapping that mine up midnight. Look the legendary. Wiem, że nie mówię. O! Właśnie to zrobiłem. Jeśli w ogóle nie widzieliście, to sorry, ale pu, pu, pu. Kurde. To czasami to działa, a czasami nie. Pu, pu, pu. Kurde. I'm rising at the daniel. Pum, pum, pum. Kurde. I'm rising at the daniel. Pu, pu, pu. Dziu. Dziu.
Nie, bu! Nie. Nie. Let's go again. <laughs> Let's go again. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Co jest grane? A pchniemy się. Nie! <laughs> Kurde, niepotrzebnie się tak spinałem. Jednak to będzie ostatnia moja gierka. Napiszcie w komentarzach, jak się wam czy oglądało. Czy ja tu widziałem twórcę? Jak tak, to niestety, ale mam przerąbane. Jak ostatnio miałem twórcę, to on ciągle mi bił. No znaczy, jednego twórcę wywaliłem. Nie wstawiłem tego na YouTube. Oczywiście, bo bym dostał bana od twórców gry. Twórców nie można jakby co bić. Ciu. Ale oni może wiedzą albo widzą to. I small fucking girl, try you. Obrazy many państwo, hey night. I try to aj, kurde. Chciałbym tego trika zarobić. Albo przeknij. Dobrze. Dobre uratowanie. Pę, pę. I try. Let's try. Brrr. Brrr, skibidi top, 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 yes, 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 skip, skibidi dip, skibidi top, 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 top. Ja to walnęło. Ej, tuku, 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 tuku. O, to mnie samo wybiło. Kurde! Musimy zrobić save'a. I love it in a hand at the same time. Ale to mi chyba wywaliło w powietrze, bo mnie mogłem tak i tak, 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 tak.
Ale to był dobry save może jak na Nikodemka. <laughs> Nie no, niedobry. Na mnie są jeszcze lepsze. Ej, kurde. Oj, oj, oj. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. I got. No, nie, yes, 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 yes. Skibidi dip, skibidi dop, skibidi dop, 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 dop. Yes, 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 yes. Skibidi dip, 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 dop, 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 dop. Yes, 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 dip, skibidi dip, skibidi double, double, double. Yes, yes, yes. No, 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 no. Dobra. Żegnam się z wami. Liczę na to, żeby ten film dostał się do rekordów Guinnessa. Do widzenia, panowie i panie, panie i panowie. Cześć!